Witaj, w dzisiejszym nagraniu omówimy sposób importu produktu, poruszymy podstawowe informacje oraz i zobaczymy, na czym polega import takiego produktu z pliku, co może być aktualizowane. Aby to zrobić, przejdź do sekcji produkty, lista produktów i zauważ po prawej stronie u góry pod logiem Sky-Shop masz importuj, eksportuj. Po wybraniu i kliknięciu importuj z pliku masz okno dialogowe, w którym masz definicje konfiguracyjne, czyli zaokrąglanie cen. Jeżeli nie, to produkty będą importowane razem z groszami. Jeżeli ustawimy tak, to ceny będą zaokrąglone do pełnych kwot bez groszy, czyli jeżeli mamy siedem złotych czterdzieści dziewięć groszy, to według matematyki zaokrągli nam do dołu i będzie siedem złotych równe. Jeżeli będzie siedem pięćdziesiąt lub siedem siedemdziesiąt dziewięć, to kwota zostanie zaokrąglona w górę do pełnych osiem złotych. Narzut to jeżeli to są produkty z hurtowni, to te zostaną wtedy automatycznie uzupełnione w polu edycji produktu. Narzut indywidualny, o tym rozmawialiśmy w osobnym nagraniu, do którego Cię zapraszam. Narzut ten będzie wtedy brany pod uwagę przy następnych aktualizacjach z hurtowni i cena hurtowa plus ten narzut da nam potem końcową cenę w produkcie. Oznaczaj jako nowość pod znakami zapytania mamy informacje dodatkowe. Jeżeli chcemy, aby produkt na stronie głównej sklepu pojawiał się jako nowość, o, w tym przypadku jako nowość, to możemy sobie zaznaczyć, pisać, ile takich produktów importowanych będzie posiadać tą flagę. Załóżmy, że importujemy tysiąc produktów i chcemy, żeby ostatnie pięćset dodanych posiadało taką flagę. Po zapisaniu te ustawienia są zapamiętane i przy imporcie mechanizm zwróci na to uwagę. Tu chciałbym uczulić, że w oknie dialogowym w sekcji Pomoc znajdziesz dodatkowe informacje dotyczące budowy struktury pliku oraz informacji, jakie są te pliki przyjmowane w trakcie importu. Zwróć uwagę, że obsługiwane formaty to pliki X M L, porównywarki ceny o knockout, czy też rodzaj Sky-Shopa, czyli jak sobie wyeksportujemy takie produkty do pliku X M L, C S V lub X L S. Na temat eksportu omawiałem tą sprawę w osobnym nagraniu, do którego Cię zapraszam.
Również poniżej znajdziesz podstawowe informacje, jaka struktura powinna być zawarta, aby plik przy imporcie był poprawnie wczytany. Wcześniej wyeksportowałem taki plik do X M L-a. Zaznaczyłem produkty, które tu widzimy, te pierwsze, i zmienię ich na przykład tytuł. Załóżmy, że skrócimy tą nazwę. Wpiszemy ilość produktową zamiast trzydzieści, wpiszemy dziesięć. Załóżmy, że tylko i wyłącznie będziemy zmieniać te pola. Tu należy jeszcze zwrócić uwagę, że jeżeli chcesz aktualizować, mm, produkty o pewne informacje właśnie, czy tam ma być o opis, czy cenę, czy cokolwiek innego, zwróć uwagę, żeby w tym pliku znajdował się wpis o produkcie I D, ten numer. Mechanizm w trakcie importu będzie sprawdzał zgodność tych numerów. Jeżeli są, sprawdzi pozostałe pola, które zostały zmienione i zostaną tutaj zaktualizowane. Jeżeli tego numeru nie będzie, taki produkt, który nawet jest w sklepie, on zostanie potraktowany jako nowy i zostanie dodany jako nowy wpis z nowym numerem. Zapiszmy taki plik i spróbujmy go zaimportować. Proces rozpoczyna się. W zależności od ilości produktów w pliku, em, ten proces może trwać szybko lub wo-, troszkę wolniej, natomiast przeważnie to jest w okolicach piętnastu do dwudziestu minut. Jak widzimy, wszystkich wpisów było dwadzieścia pięć, tam gdzie zmienialiśmy produkt był jeden. Sprawdźmy. Odświeżymy stronę. Tu nam już informacja uległa zmianie w nazwie tego produktu i w ilości. Warto, jeżeli masz dużo takich produktów, to zamiast dodawać ich ręcznie, możesz importować je do samego sklepu internetowego. W dzisiejszym nagraniu to tyle. Zapraszam Cię do sprawdzania, testowania takich rozwiązań jak import, eksport produktu oraz zapraszam Cię na dodatkowe artykuły blogowe, gdzie znajdziesz wiele ciekawych informacji.